Zabieram Was dzisiaj do krainy snu. W sumie powinnam nagrywać w piżamie, ale może następnym razem. To jest książka autorstwa Toma Percivala. To w ogóle jest cała seria z wydawnictwa Zielona Sowa, której akcja rozgrywa się nie gdzie indziej, ale w naszych snach. Marysia i koszmarna niepewność. Może zacznę od końca, bo bardzo mi się podoba też takie słowo do y, czytelników od samego autora. A jeszcze Wam dam znać, że w tej serii jest część pierwsza, Eliza i potworny gniew. Eliza jest dziewczynką, to jest właśnie Eliza, która występuje we wszystkich częściach i ona została zaproszona do współpracy przez drużynę snów, co oznacza, że potrafi wejść na przykład do cudzego snu i pomóc rozwiązać jakąś sytuację. Ona sobie w pierwszej części radziła ze swoją złością, ze swoim gniewem, a tutaj mamy już inny, inną akcję, więc tak naprawdę tych książek nie trzeba czytać w kolejności. Tutaj mamy super napisaną książkę o pokonywaniu niepewności, a raczej ja bym powiedziała, że o budowaniu asertywności. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką i bookmarketerką. Tworzę dwa blogi, Aktywne czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz blog nie tylko dla mam. Tam sobie rozmawiamy o dzieciach, o wychowaniu, o książkach, wszystko to się składa w jedną całość. Wchodźcie, zaglądajcie, komentujcie, dawajcie mi znać, że jesteście. A ja Wam daję znać, jakie są świetne książki. Szast Prast, magicznie ym, znalazły się w moich rękach także inne książki tego autora, bo jeżeli nie kojarzycie, tak po prostu patrząc po okładce, po nazwisku, to ja myślę, że rodzice młodszych dzieci skojarzą chociażby te dwa tytuły. Jest ich więcej. Ja na blogu opowiadałam również o na przykład nietypowym Adasiu albo o zmartwieniu Róży, a tutaj mamy kontynuację dla młodszych dzieci, do której też zajrzymy. A co nam szkodzi? Zobaczcie, tutaj jest mniej tekstu, są przepiękne ilustracje i ten autor pomaga dzieciom uporać się z emocjami, to jest jedna sprawa, ale też z komunikacją, z rozumieniem siebie. Ja bardzo, bardzo lubię te książki. Te są dla młodszych, tak trzy plus, a to już jest lektura dla trochę starszych dzieci. Także zobaczcie, jak super, jaka fajna kontynuacja rozmawiania o emocjach. Także gniewny Antoś i Tola, starania Toli będą tutaj mi towarzyszyć, a ja już Wam mówię, o czym jest ta książka dla wieku osiem plus.
Więc mamy tutaj ekipę z Krainy Snu, która zajmuje się pomaganiem dzieciom w rozwiązaniu różnych problemów, z którymi borykają się w życiu realnym, ale one mają oczywiście odzwierciedlenie również w naszych snach. Cała ta akcja dotyczy snu Marysi. Marysia to jest dziewczynka, która jest taka bardzo wycofana, taka bardzo nieśmiała. Tutaj nawet pada słowo popychadło, to znaczy, że ona, no właśnie, no daje sobą pomiatać, a inaczej mówiąc nie potrafi się bronić w tym realnym życiu i już tak jakby trochę zrezygnowała z tego bronienia się i wydaje jej się, i to jest też odzwierciedlone w jej snach, które są takie szare, takie smutne, takie bezosobowe, jej się wydaje, że już nic z tym problemem się nie da zrobić. Ale, ale tutaj właśnie wkraczają do akcji wszyscy z drużyny snów, a to są najróżniejsze, bardzo czasami dziwne postacie. Jeśli jesteśmy w krainie snów, to tak naprawdę ogranicza nas jedynie nasza wyobraźnia. I, i jeśli się martwicie, że o, nie czytałam pierwszej części i mogę nie wiedzieć, o co chodzi, tutaj te wszystkie postacie są tak jakby na nowo wprowadzone i przedstawione, bo wydaje mi się, że autorowi chodziło o to, żeby właśnie dzieci dobierały sobie tytuły do swoich potrzeb. No i Eliza została zaproszona kolejny raz do tego świata, do drużyny snów. To wszystko rozgrywa się, jak dziewczynka zaśnie. Ona może wchodzić na przykład do snów Marysi. Ona cały czas się też uczy i jest pomysłowa, to raz. Znajduje rozwiązania różnych sytuacji. Oni tam walczą z koszmarami, z potworami. Tom Percival opowiadał o tym, że jego dzieci części wymyśliły. I to wszystko tutaj jest też znakomicie narysowane. To też jest dosyć istotne. To jest książka dla wieku osiem plus, ale niemal na każdej stronie są piękne, prześliczne, moim zdaniem bardzo pomagające zrozumieć treść ilustracje. No i właśnie, ta drużyna składa się, no oczywiście wszystkich Wam nie będę przedstawiać, ale mamy Olafa, to jest Olaf, on jest takim łącznikiem, to on właśnie przyszedł po Elizę i jej powiedział w szkole, że jest potrzebna jej pomoc, ale zobaczcie, mamy tutaj też kamiennego typka, to jest na przykład Zygfryd. Jak się domyślacie, każdy ma trochę inną moc, ja bym powiedziała. Każdy trochę inaczej podchodzi do rozwiązania sytuacji, ale w sumie ta ekipa tworzy bardzo fajną składankę, którą zarządza. To jest pani Matylda, która nadzoruje wszystkie akcje. I teraz Marysia i Eliza już jakby współpracują w tym śnie. Marysia została wciągnięta do tej akcji i teraz już rozumie, że jest drużyna, która chce jej pomóc. Marysia też rozumie, Że ma problem. Oni mają tam takie narzędzia i próbują zerknąć na to, co się dzieje w życiu codziennym, dziennym Marysi, żeby ogarnąć ten właśnie problem, z którym ona się mierzy. I jeżeli macie dzieci, które no właśnie dają się gdzieś tam wykorzystywać, wyśmiewać, popychać, nie są asertywne, tak ogólnie mówiąc, tutaj dostaną bardzo dużo wskazówek, jak sobie w różnych sytuacjach poradzić. Bo to nie jest tak, że tylko o, biedna Marysia, Marysia, ona nic nie wie. Eliza ma swoje problemy, kumpel Elizy ma swoje problemy. Czasami po prostu potrzebujemy kogoś z boku, kto nam powie, że tak, dasz radę. I potrzebujemy takiego głosu z zewnątrz, bo, i tu jest bardzo fajny pomysł autora, o, znalazłam. Czasami w naszej głowie siedzi ktoś taki jak Wątplimar. Z nim właśnie walczą nasi bohaterowie przez całą tą przygodę. Wątplimar to nic innego jak nasz wewnętrzny głos, który wziął górę, pełen wątpliwości, który wziął górę i zakrzykuje nasze dobre myśli i nie pozwala nam, wiecie, przebić tego muru, więc czasami z wątpliwarem trzeba powalczyć i jasne, że jest potrzebne wsparcie, ale tak naprawdę tylko my, w tym wypadku tylko Marysia może go pokonać. Wsparcie to jedna sprawa, ale no, ta cała walka z wątplimarem, ona się toczy w naszej głowie i potrzeba odwagi i samozaparcia i właśnie przyjaciół, żeby sobie z tym poradzić. Bardzo się cieszę, że jest ta seria, dlatego że ona w taki lekki sposób i bardzo fantazyjny przemyca, a właściwie tak podaje na tacy. Tutaj niczego się nie trzeba domyślać. Tutaj są napisane konkrety, pokazuje dzieciom może bardziej, a nie przemyca, jak można sobie poradzić w trudnych sytuacjach z emocjami.